To nauczysz mnie pokory. Nie, nie nauczą mnie pokory.
Wiesz, nie nauczą mnie pokory. Chcą pobić mnie, będą bić pokłony. Mówią wciąż, żeby styl jest zbyt chory. Eee, chcą nauczyć mnie pokory, wiesz, nie nauczą mnie pokory.
Erkuj po
Chcą pobić mnie, będą bić pokłonu. Ci, co zmniejszyć chcą wartość moich dokonań, obcy dla mnie są tak jak mat pokora. To jest szachmat po pionach, bo ciągły haj mam po ziomach.
Jeden jeden.
Żabson to ziomal z twoją laską w moich szponach. Nie będzie łatwo, jeszcze nie wie ona. Spenetruje jej wszystkie dziury grotołaz. Chcą mnie ukamienować? Już biegną po koran. Twoja głęboka woda jest dla mnie do kolan. To nie rap amatora, bo chcę czegoś dokonać. W sumie przez to nie przywiązuję uwagi.
<laughs> Ja pierdolę, pałac jeden, dwóch A, go B.
One shot, shot.